Dzisiaj największa dotąd paczka dla Opelka. Tak wyglądają ringi do Opla Vectra B po lifcie. A przedlift ma tutaj jeszcze taką małą diodkę, nie wiem czemu. Pozycyjne wyglądają następująco. Czyli to są dwa ringi. Ring, ring. Wyglądający otóż tak. Z jednej, jak i z drugiej. O. Takie światełeczko. Oczywiście ringi nadal się świecą. No i tutaj wiadomo co jak, wiadomo o co chodzi. No i tutaj mamy długie, czyli dochodzi ta soczewka, która doświetla w linii prostej. No mniej więcej w linii prostej, co widać. A ja jeszcze odkryłem tutaj w środku kolejną rzecz do zrobienia <laughs> oczywiście, jakby inaczej, bo to jest Opel, a mianowicie manetka. Otóż ta jest do wymiany. Lekki ruch. I normalnie się załącza długie, nie? Dam kierunek na dół. Wrócę do góry. Ty, normalnie mi się automatycznie długie załączają, nie? Także co, przełącznik już mamy, no to pora go zamontować. Co już wam pokazuję, jak się robi. Ok, także zaczynamy. Demontaż jest dość prosty. Trzeba mieć oczywiście kluczyk, żeby przykręcić kierownicę i zdemontować śrubkę z tej, jak i z tej strony. Kierownicę prostujemy na maksa w dół, bo wygodniej. I co? Tutaj do góry. Zdjęte. Tu jest na zatrzasku z jednej, jak i z drugiej. Trzeba wyjąć kluczyk. Odkręcić trzeba tutaj do regulacji. To jest normalnie wkręcane. Pora wziąć śrubokręt. I są trzy śrubki od dołu. Też tutaj nie ma co się w ogóle wkręcać, bo to jest delikatny plastik, a już widzę, że tutaj jest popękane. Bo na chama, na chama, żeby Opel nie trzeszczał, a to jest prawie że nierealne. To auto już ma ponad dwadzieścia lat, więc Głupota trochę. Teraz trzeba to zdjąć. A to jak fokus załapie dobrze, a to od góry tutaj widać, że ktoś przekręcił jedną, jak i drugą. Chodźcie tutaj bliżej. Dwa wciski, wysuwamy i potem tylko trzeba odpiąć od wtyczki. G M A. Więc się nie dziwię, że to poszło. Po tylu latach to wszystko ma prawo się naprawdę zepsuć. Widać, że to jest dość prosta sprawa. Tutaj trzeba tylko odwadzić z dwóch stron. Także no. No dźwięk jest solidny. A tutaj jak coś, to ta zaślepka to jest od tempomatu. Bo jeszcze była oczywiście wersja Vectrze B z tempomatem i sterowanie było właśnie tutaj. A z tej strony w polifcie jest sterowanie do ekranu. Ten przycisk już jest taki u mnie wyrobiony, ale ten normalnie działa. Także no. Założona i pora teraz założyć znowu te elementy. Proste, proste. To teraz pora na przeciwmgielne. Udało mi się znaleźć schowane te kabelki od przeciwmgielnych, które tu są ucięte. I tak samo jest z drugiej strony. Znalazłem tutaj. Wiązka jest taka, a tu jest ta ucięta. O, no chyba widać, że to jest od tego, no. No widać, nie? Także tak. Kabelki dwa tutaj, dwa tutaj. Szybko złączki. I sprawdzamy, czy to jest w ogóle od tego. <laughs> Miejmy nadzieję, że tak. Okazuje się, że są to dobre kabelki. <laughs> Aż jestem w szoku. Ale działa tylko prawa. Mamy światło przeciwmgielne, ale tylko prawe. O. A też nawet ładnie daje, ale no prawe. Lewe. No coś nie współpracuje, nie reaguje w ogóle.
A few moments later.
Sytuacja jest następująca. Ładnie tutaj ogarnięta jest na haczyku. Pomysł taty. Świeci ładnie pod maskę. I jest cacy. Miernik Się przydał, sprawdzałem oczywiście. No tutaj mi się akurat no, ułamało niestety, ale tak. Sprawdzałem tutaj, czy prąd dochodzi i otóż prąd mam. To jest od uziemienia, a ta jest od prądu tutaj, ta. Już bliżej pokazuję. Ta jest od prądu, a ta jest od uziemienia tutaj wtyczka. I to jest H trójka. I niestety, niestety, ale przejrzałem wszystko, co mam. Wszystko. Cały tutaj miałem ten, cały wizirek, żaróweczek. I niestety H trójeczki tutaj nie znalazłem. No nie mam. Myślałem, że są, ale to są H jeden. No, H jeden do tego raczej nie włożę. Także na ten moment kończymy temat przeciwmgielnych i w sumie do niego już nie wrócimy. Do wymiany jest żarówka H trójeczka, której nie posiadam. I to tyle. Zostawiam to jak jest, montujemy. Tutaj te przełączniki izolujemy, żeby tu jakaś się wilgoć nie dostała czy coś. No trzeba jakoś to ładnie zabezpieczyć i, i tyle. No i zajmę się regulacją świateł, <laughs> bo jak widać, no jest trochę tutaj, no co ja mam powiedzieć, krzywizna jak nie wiem. Długie do góry, a krótkie trzeba jakoś wyregulować w dół. Regulacja skończona. Tak wyglądają światła mijania, a tak wyglądają światła długie. Prawie że idealnie jest, tylko no od świateł długich pękła już regulacja, nie? Także tak to jest właśnie z takimi lampami, zamiennikami nieoryginalnymi, nie? No co ja poradzę. Musi już tak zostać, no. Ale i także z lewej, nie? Lewa jest niżej, czyli jakby coś jechało, to aż tak nie oślepie. No, trzeba jakoś to sobie wytłumaczyć. <laughs>